Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. No i dzisiaj zapraszam Was na kolejny książkowy film, ale tym razem będzie to jakiś książkowy tak, który znalazłam w internecie. Nawet nie wiem ile mam pytań, także od razu zaczynamy, bo książek mam dosyć sporo. Pierwsze, co za dużo to niezdrowo, czyli kontynuacja, która była gorsza od pierwszej części. I pierwsze, co pomyślałam, to o dwóch seriach. Pierwsza to jest seria oddechy, z których pierwsza część, czyli powód, by oddychać, mi się nawet dosyć podobała. A kolejne części, czyli oddychając z trudem, biorąc oddech, to po prostu było coraz gorzej. Po prostu główna bohaterka tak mnie zaczęła irytować i to, co też się tam działo, no to. No, no nie, dlatego uznałam, że to będzie idealna seria do tej kategorii. A drugą jest Czarny Mak. I pierwsza część, pierwszy rok mi się mega podobała, a znowu druga, czyli adeptka, to tam było yy, praktycznie wszystkie późniejsze lata, były zbite w jedną książkę i, i to mi się nie podobało. Bo jak pierwsza część była opis całego pierwszego roku, co tam się działo i tak dalej, tak. Druga część, no to były wszystkie te pozostałe lata tak zbite razem. Kolejne części, no to już było trochę lepiej, ale uznałam, że to tutaj dam ze względu na to, że pierwsza część była super, później druga taki spadek. Trzecia jest trochę wyżej i czwarta też już jest trochę wyżej. Drugie, czyli nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, czyli książka, którą mogę czytać wielokrotnie. No i tutaj mam już dużo książek. Pierwsze, no to to jest seria, oczywiście moja ulubiona, czyli pocałunek Anioła. Tutaj mam akurat pierwszą część i tak jak ja już Wam mówiłam na kanale, to jest moja ulubiona seria. No głównie ona opowiada o Ivy i Tristanie, o ich miłości, o przeciwnościach i tego typu rzeczach. Także ja polecam Wam ją <laughs> przeczytać, bo, bo jest naprawdę mega. Kolejna seria to Harry Potter. Nie mam. Części książek tych pierwszych, ale mam tutaj część, to chyba była ósma. E, także mam Harry Potter i te Dziecko. Oprócz tego, te wszystkie książki, które są powiązane z tą serią, też Wam polecam przeczytać. Kolejna książka to już e, jest <grypsza> grubsza, trochę. E, jest To Marzyciel, e, czyli historia o Lazlo i o Sarai. E, em, Więcej wam nie powiem, bo za dużo zaspoileruję. Kolejna seria, czy tam trylogia, chociaż nie wiem, czy to jest trylogia, bo wiem, że istnieje czwarta część. Tylko, że czwarta chyba opowiada o tym, co było przed Iluminate, Więc y, oczywiście Iluminate, to pierwsza część, mam pozostałe dwie części. Ymm, już też mówiłam o tej książce na kanale, także odsyłam Was po prostu do filmików, w którym mówię. O tych trzech książkach, bo w sumie pojawiały się co, co roku z rozpakowywania ich, także zapraszam do oglądania tamtych. Kolejna trylogia jest to Czerwień Rubinu, Błękit i Zieleń Szmerok. Do tych książek nie mam. Są też filmy. Ja najpierw obejrzałam film Czerwień Rubinu, później nie mogłam nigdzie znaleźć dwóch kolejnych filmów, dlatego przeczytałam książki, bo się dowiedziałam, że to jest na podstawie książki. No i mi się mega podobały, i nie mogę się doczekać w sumie, aż przeczytam je kolejny raz. Opowiadają o podróżnikach w czasie, o jednym takim typie, który chce przejąć władzę. I mamy też właśnie tych podróżników, czyli główną bohaterkę Gwen. Która jest Rubinem i Gideon, Gideon który jest um, diamentem. Kolejna książka jest to Szukając Palaski, Ja ją czytałam raz, ale teraz jak mam swoją, to, to, to ją przeczytam na pewno jeszcze kolejne ileś tam razy. No i jak widzicie, to też jest na podstawie książki serial na HBO. Oglądałam i też Wam serial polecam, ale y, książka też jest super. Mnie cała historia opowiada właśnie o tym, jak główny bohater, czyli Miles, poznał Alaskę. No, i tam są odliczane dni do ważnego, znaczy ważnego, do tragicznego wydarzenia. Więcej wam nie powiem, bo to Kolejna książka jest to Papierowe miasta, czyli książka, którą czytałam chyba już dwa razy. Oprócz tego oglądałam film chyba też dwa razy. No i też wam polecam. Quentin i Margot. Się, znają się od dawna, później coś jest No powiedzmy, że zrywają tą przyjaźń na jakiś czas. Później Margo na się pojawia, razem się mszczą na tam różnych ludziach i później Margo znika i on chce ją znaleźć. No i ostatnia książka w tej kategorii to mam Księga wezwań Dasza i Zili z tego zapamiętam, tak, zostawia Lili zostawia czerwony notes pełen wyzwań na swojej ulubionej półce w księgarni. Notatnik czeka na odpowiedniego chłopaka, który odważy się podjąć grę. Ciekawski, ironiczny, lekko cyniczny dasz nie boi się zagadek, jak sięga wyzwań staje się dla niego tak potrzebną odskocznią od codzienności. Dasz i Lili urządzają podchody na wielką skalę, szukają notesu i siebie nawzajem. Po całym opanowanym świąteczną gorączkom Manhattanie podczas gry zaczyna się rodzić uczucie. Tylko czy na żywo Lili i dasz zrobią na sobie równe dobre wrażenie, co na papierze, to spotkanie może się okazać dla nich największym wyzwaniem. Wiem, że chyba jest nawet druga część, także kiedyś pewnie sięgnę po kolejną, ale tak przed świętami super jest przeczytać. Trzecia kategoria to Stary Ale Jary, czyli ulubiona książka z dzieciństwa, i tutaj też wyciągnęłam dosyć sporo tych książek, a i tak to są tylko niektóre, bo ja mam bardzo dużo książek, które czytałam, jak była młodsza, ale stwierdziłam, że wezmę takie mniej. Popularne, no powiedzmy, że w większości będą mniej popularne. E, czyli pierwsze jest to o jeden strój za dużo. Jak widzicie, to tu nawet coś rysowałam. E, za bardzo nie pamiętam o czym to jest. Podejrzewam, że o baletnicach, tak, tak jak to jest. O, Diletta jest nową uczennicą w akademii. Pochodzi z małego miasteczka i rodzina Zoe postanawia gościć ją u siebie. Tak więc, Zoe nie może. Nie mogąc pozbyć się jej towarzystwa, jest zmuszona wciągnąć bilet we wszystkie swoje zajęcia, nie wyłączając spotkań z przyjaciółmi. Jakby tego było mało, madame Olenska jest niezadowolona z całej klasy, co budzi tysiące wątpliwości w młodziutkich paletnicach. Kolejna książka jest to Czarownica i Wróżka, tą książkę czytałam nie wiem ile razy i zawsze tylko pierwszą część, chyba tylko raz czytałam jakąś tam kolejną. I tak, Mila, lat 10, milion loków, niezliczone mnóstwo piegów, Od... ostatnie szacunki wskazują na 180. Czarownica, ale tylko ze strony ojca. Sugar, lat 10, długie czarne włosy, niebieskie oczy, skóra w kolorze karmelu, stuprocentowa brudzka. O! A ja mam tu zaklęcia jakieś. Ja. A zaklęcia mam z Karego i nie. Kolejna książka to Kusyk Uperty jak Osioł. Pamiętam, że ja to czytałam em, też chyba dużo razy. Lu jest w prawdziwej rozpaczy, cała rodzina przeprowadza się nad morze. Mama dziewczynki, weterynarz, dostała tam wymarzoną pracę, ale co będzie z lekcjami jazdy konnej i ukochanymi kucykami Lu? Okazuje się jednak, że nowy dom jest cudowny. Najbliższymi sąsiadami są kucyki. Czy można sobie wyobrazić coś wspanialszego? W dodatku w klubie jeździeckim Lu spotyka Lakiego Lucreciusza, najmniejszego kucyka świata o grzywie barwy Lucrecji. Wkrótce zostaną prawdziwymi przyjaciółmi, jednak pewnego dnia ma miejsce straszliwy wypadek. I dlaczego czytałam tą książkę? Bo kiedyś bardzo chciałam mieć kucyka, czy tam konia i wszystko, co z nimi było związane, to, to ja bardzo lubiłam do tego też ta książka. Kolejna jest to mi zwane Paddington i tu mam trzy części. Mam pierwszą, drugą i czwartą część. Ale też mam później jakieś starsze wydanie, gdzie mam pierwszą, drugą i trzecią. Także mi zwany Paddington, czyli Paddington trafia do Londynu. No i tam zajmuje się, znajduje jego rodzina państwa Brown. No i oni się nim zajmują i tutaj są opisane jego przygody razem z tą rodziną. Kolejna książka to Ala Betka. Nie, ja powiem tak, nie pamiętam zbyt dużo, pamiętam, że bardzo dużo jabłek tu było i była afera o to, na lekcji chyba plastyki nawet, że ktoś zjadł jabłko, które oni mieli malować na przykład. Alabetka to zwyczajna dziewczynka, mieszka w zwyczajnym miasteczku i chodzi do zwyczajnej szkoły, ale ma pewien dar. Niczym magnes przyciąga do siebie przygody, a świat wokół niej zmienia się nie do poznania. Bo takie już to bywa. Ktoś może być czarodziejem, a do kogoś innego czary przychodzą same. Trzeba tylko umieć je dostrzec. Pamiętam, że to była bardzo zabawna e, książka. Kolejna jest to sposób na Alcebiadesa. I tą książkę chyba nawet dostałam na urodziny. Któreś? Tak, na urodziny. Nawet w 2013 roku mam napisane i tutaj jest to pełna humoru opowieść o paczce przyjaciół, którzy cenią sobie dobre stopnie, ale nie na tyle by się uczyć, szukają więc sposobu który pozwoliłby im przeżyć rok szkolny bez przemęczania się i święcie wierzą że taki sposób na nauczycieli a szczególnie nauczyciela zwanego alcybiadesem można znaleźć efekty tych poszukiwań są absolutnie zaskakujące też bardzo zabawna i, i też polecam przeczytać i ostatnia już książka, którą Wam polecę, jeśli chodzi o te, które czytałam, jak była mała, to oczywiście seria Magiczne Drzewo. Podejrzewam, że większość już o tej serii słyszała, szczególnie o Magiczne Drzewo Czerwone Krzesło. Druga jest ten mostu, tutaj mam Olbrzyma, czyli trzecią, jeszcze mam tam czwartą część, coś z szachami no i tak są magiczne przedmioty które mają magiczną moc i, i, i tak dalej kolejna kategoria to nie taki diabeł straszny jak go malują, czyli książka która miło mnie zaskoczyła i taką książką jest książka, którą czytałam na sam koniec zeszłego roku, czyli 2019 a było to Uniesienie Stephena Kinga bo po Łowcy snów chyba nie miałam no nie byłam pozytywnie nastawiona do tej książki, dlatego ona tak długo leżała u mnie na półce. No ale w końcu stwierdziłam, że przeczytam, no i o dziwo była to bardzo miła historia. Chociaż pod pewnym względem też trochę dziwna, ale nie zmienia to faktu, że bardzo miło mnie zaskoczyła. Po tamtej książce, która była obrzydliwa miejscami, ta była naprawdę super leciutka. I Kolejna kategoria niechwal dnia przed zachodem słońca, czyli książka, która rozczarowała mnie swoim zakończeniem. I możliwe, że już Wam wspominałam, ale zakończenie w marzycielu mi się tak nie podoba. I ja, ja wiem, tutaj mam drugą książkę na, na półce. Yy, ale pomimo tego, że jest druga część, to i tak że ta książka mi się podoba bardziej od tej trochę, ale i tak mnie tu w tej denerwuje to, co się tu stało na koniec. I no ja nie potrafię tego przeżyć normalnie. Jak mogli to zrobić? Ja, ja nie wiem. Wyśpisz się po śmierci, czyli książka, którą tak się wciągnęłam, że mogłabym zarwać przy niej nockę. No i jest to książka, o której Wam wspominałam ostatnio, czy jej na przykład współlokatorzy. No mamy dziewczyny i chłopaka, on pracuje gdzieś tam chyba w szpitalu na nocne dyżury, nie, na no nocne jakieś dyżury i szuka współlokatora, współlokatorki do mieszkania, bo potrzebuje pieniędzy, aby pomóc bratu wydostać się z więzienia, za co został niesłu niesłusznie skazany. No, i jest dziewczyna, która szuka mieszkania, bo zerwała ze swoim chłopakiem. No i chce się od niego wyprowadzić, także tam wychodzi na to, że dzielą mieszkanie. Kolejną taką książką jest Pocałunek Anioła, o której wam już dzisiaj wspominałam. Dalej jest. Nie mam pierwszej części, mam drugą, ale to nie zmienia faktu. I Zostań, i kochasz i wróćcie jeśli pamiętasz. To są książki, które. Na pewno jak się zacznie czytać, to trzeba je skończyć, bo się nie dawa po prostu pójść spać. Dalej mamy Mowa jest srebrem, a milczenie złotem, czyli książka z najlepszymi dialogami. No i tutaj po prostu wziąłam serię Illuminate, był czasami rozmowy, które mają między sobą główni bohaterowie są no, bardzo śmieszne, szczególnie w Obsidio. Pierwsze koty za płoty, czyli książka przez której początek nie mogłam przebrnąć i jest to zdecydowanie Kroniki Szanary Miecz Szanary. Początek i końcówka strasznie mi się dłużyły, nie mogłam się kompletnie wciągnąć jak... to są wydarzenia, które były przed serialem, no ale to... Nie mogłam się zmusić, żeby ją przeczytać no, w miarę szybko. Ja ją męczyłam bardzo długo, dopiero później tam środek. To, to jest najlepsze w tej książce. Ostatnią już na dzisiaj kategorią jest Wszystko co dobre szybko się kończy, czyli ulubiona książka licząca mniej niż 200 stron. Właśnie rozładował mi się aparat, więc dokończę tak. Tutaj mam opowiadanie Rainbow Rowell, Brat nie dusze i... To opowiada historię y, dziewczyny, nie pamiętam jak ona miała na imię, Eleny. Historia Eleny, która postanowiła, że będzie czekała w kolejce do kina na najnowszy film Gwiazdy Wojny. I tutaj jest opisane całe to czekanie. No i później y, też chyba coś y, pod koniec o, o filmie. Także to już wszystkie kategorie, jakie miałam. Wam do przedstawienia, więc szkoda, że aparat stwierdził, że już nie będzie współpracował ze mną. No ale i tak mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Możliwe, że już nie książkowym, ale nie wiem, do się zobaczy. Do zobaczenia i cześć!